Ania, jak w ogóle się zaczęło? Jak, jak wpadłaś na ten pomysł? Jak on w ogóle przyszedł do ciebie na ten spektakl?
E, na pewno wiedziałam, że chcę się zmierzyć z, z dramatem, z dziełem i, i też wiedziałam, że no jakby nie może to być rozbudowana forma literacka, więc zaczęłam szukać takich krótkich form literackich. No i gdzieś Tadeusz Różewicz jakoś mnie zawsze intrygował i myślałam, że jest to takie niemożliwe, żeby się brać za, za dzieło właśnie Różewicza, ale stwierdziłam, że, że nie, spróbuję. Nie? I gdzieś właśnie ta stabilizacja, Świadkowie albo nasza mała stabilizacja zaintrygowała mnie raz, że swoim układem. To są trzy, właściwie można powiedzieć, niezależne akty. Jest to dosyć krótka forma właśnie literacka i to, że jest jakiś taki uniwersalizm samych postaci, czyli nawet nazwanie ich kobietą, mężczyzną, czyli jakby w takim dla mnie wyobrażeniu, że to może być każdy mężczyzna, każda kobieta, albo po prostu wszyscy mogą być właśnie każdym mężczyzną i każdą kobietą, więc to już dla mnie było takim ciekawym, ciekawym wabikiem.
Mhm.
No i później się pojawia mężczyzna drugi i trzeci.
Mhm.
W związku z też jakby pomyślałam, że to właściwie jakby w obrębie naszego zespołu, że każdy może być tą postacią i, i ten uniwersalizm jakby do samych postaci mnie zaintrygował, bo jakby dawał taką przestrzeń do tego, że właściwie możemy stać się też każdym tam jakby pod tym układem postaciowym. No i gdzieś ten prolog, który jest bardzo taki poetycki, odnosi się do, do takiej jakby refleksyjności co do takiego przeżywania świata w tej swojej codzienności, a jednocześnie gdzieś jest tam takie, no właśnie gdzieś zobaczyłam tą apokalipsę, czyli że jakby przez pryzmat codzienności, że możemy dotknąć czegoś, co jest właściwie w każdym pokoleniu jest jakimś takim pytaniem egzystencjalnym o tym, co dalej z tym światem, ale właśnie poprzez taką y, prostotę tego poematu.
Mhm.
No i, y, no i właśnie pytanie do, do Was, do zespołu, co, co byście myśleli o Różewiczu. Ale nadal jakoś tak niespokojnie ym, mówię, a zobaczę, co u Sławka.
Mhm.
<laughs> że, że właśnie też w tych krótkich formach literackich, no i znalazłam donosicieli i miałam tak, o rany, świetny jest to materiał.
To się gryzie razem, tak?
I, i jeszcze właśnie nie, nie, nie myślałam, że razem, ale że osobno. I tak myślałam, kurczę, czy stabilizacja, czy donosiciele.
Aha. A, chciałaś się najpierw zastanowić, który tekst w ogóle będzie.
Tak, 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 czy osobno. No i tak zrozumiałam, że donosiciele jako tak samoistny byt, że, że być może ta oczywistość też tego języka, stylu wygłaszanych po prostu donosów, y, jakichś wypowiedzeń, że być może też będzie zbyt nudne. Wydaje mi się, że jak już podjęłam decyzję, że bierzemy się za stabilizację, to jednak tak ci donosiciele do mnie pukali, jeszcze pukali i dopiero w którymś momencie już też naszego procesu jakby zobaczyłam, że jest możliwe połączenie tych dwóch konwencji, tych dwóch światów.
Mhm.
Także ogólnie jestem bardzo zadowolona z tego połączenia.
Mhm. A powiedz, Ania, bo to może być też dosyć nieoczekiwane, jeżeli mówimy o naszych widzach, bo nasz teatr, teatr tańca i ruchu, a my korzystamy, to już drugi spektakl, gdzie korzystamy na napisanym dramatycznym tekście, bo wcześniej byli naznaczeni Szekspir, e, tym razem jest to Różewicz i Mrożek.
Mhm. Mhm, mhm.
E, ja nie mówię, że wcześniej nie było u nas jakichś wartości tekstowych, ale na takim tekście pisanym to jest drugi spektakl i powiedz jakby skąd taka też ciekawość eksploracji tej dziedziny?
Mhm. Mhm. Ciekawość przede wszystkim poprzez Was, czyli danie nowych zadań, bo czuję, że macie ogromny talent, pokłady też właśnie tej przestrzeni wywiedzionej z aktorstwa, a jednocześnie fizyczność, w której się obracamy w tej codzienności, jakby powoduje, że, że to aktorstwo osiąga zupełnie inny wymiar. Ale też może jakaś taka moja odwaga do tego, żeby jakby nadal pracuję w jakiejś tej przestrzeni abstrakcyjnej, w której ja się czuję bezpieczniej, ale na przykład już ta praca wymagała ode mnie innych zadań reżyserskich i no, nie ukrywam, że było to dla mnie też ogromne wyzwanie.
Mhm.
No ale lubię y, i wprowadzać nas po prostu po jakiejś nowej jakości. No i uważam, że w, absolutnie wspaniale każda osoba u nas w zespole się zrealizowała. Y, w ogóle tam jakby ten tekst ma takie pokłady niuansów i bez takiego narzucania widziałam, jak każda postać wzrasta w jakiejś takiej detaliczności, że były ciekawe fazy od ogarnięcia w ogóle okej, dobra, nie rozumiem, kim jestem w tej magmie tych zdarzeń, kobiety, mężczyzny, gdzie się te postaci bardzo mieszają, multiplikują, a jednocześnie, że każdy jakby znalazł ścieżkę pojmowania swojej postaci przez pryzmat świata, który jest jakiś taki zagmatwany i zagoniony.
Mhm.
I wydaje mi się, że właśnie zbudowanie najpierw strategii bez zrozumienia jest kluczowe. I wydaje mi się, że dopiero teraz, jak ogarnęliśmy warstwy tekstowe, że już się podzieliliśmy tymi sekwencjami, to dopiero przyszedł czas już po tym takim tygodniu grania, że, że te faktycznie postaci zaczynają się wykluwać, jakby one zaczynają rozumieć swoje sensy y, takie egzystencjalne.
Mhm.
Pomimo tego, że każdy jest tą kobietą, każdy jest tym mężczyzną, to że każda postać jest uwikłana jakby w inne, w inne dylematy. I y, I to była dla mnie no, niesamowita podróż też i Was obserwować, jak, jak wzrastacie i właśnie ta detaliczność, to, że ja już zaczynam wypatrywać, na przykład u Ciebie jest kożuszek, nie?
Mhm. Mhm.
Że, że po prostu gesty ciała, które przychodzą, się przyklejają. E, u Sabinki e, tam jest rozmowa o pływaniu, płynięciu tych chmur, a ona jakby przechodzi fazę jakiejś ryby. I że po prostu takie mikro, mikrogesty się zaczynają pojawiać, które są powtarzalne i one jakby też świadczą o ogromnej pracy, która została wykonana, na przykład u sióstr Miłosierdzia, które też jakby przyjmują postaci kotów, a jednocześnie dla mnie i psów, bo jakby kot rodzi się z psa w ogóle, bo też tam w tym epilogu, który jest preludium, jakby ten pies jakby przekształca się w tego kota.
Mhm.
W ogóle też postacie zwierząt, które są bardzo istotne, szczególnie właśnie u, u Różewicza. Tam się nagle tworzy przestrzeń do tego, że postacie sióstr jakby opiekują się całą tą przestrzenią, że są ważnym elementem w ogóle takiego ekosystemu człowieka.
Mhm. Opiekują się, ale nie czujesz, że są kreatorkami. W sensie takimi sp- sprawczyniami tej, tej przestrzeni.
Miały na swój sposób są sprawczyniami przestrzeni, ale nie y, y, takimi osobami, które w sposób taki zarządczy, agresywny, jakby mówią, że to tak teraz ma wyglądać przestrzeń, tylko tak czuję, że to jest z pozycji zwierząt, że zwierzęta, które są z nami, one po prostu są i jakby ulegają też ym, tej presji zarządzania przez człowieka.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że, że postacie sióstr są na tyle interesujące, że one są i wiemy, że są funkcyjne, a jednocześnie one są w tym ekosystemie. Ciężko mi to jakby, na, jakby nazwać, że to nie jest taki ktoś, kto wiemy, że zarządza tą przestrzenią.
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Że czuję, że nad tą przestrzenią zarządza, tą przestrzenią zarządza jeszcze ktoś inny, nie? Czy to jest jakieś fatum, czy to jest los, czy, czy to system, bo to też u Mrożka bardzo mocno można wysłyszeć, że to, że to system, że to ktoś nami zarządza, nie?
Mhm.
A właściwie, że my przybieramy jakieś funkcje właśnie donoszenia na siebie samego po to, żeby się upewnić, czy ja dobrze oby funkcjonuję w tym systemie, nie? A siostry z kolei są bardziej takimi anonimowymi świadkami. One są świadkami. O właśnie, siostry są świadkowymi. One doświadczają i obserwują ten świat i po prostu zwierzęta też mają tak, że one jakby nie negocjują, one zawierzają.
Mhm.
I czy są zaopiekowane, czy, czy są ranione, no to już niestety zależy od, od właśnie od człowieka i od tej postawy człowieka.
Mhm.
No bo jeżeli przygarniamy zwierzę, deklarujemy zaopiekowanie, no to powinniśmy jakby spełniać też ten obowiązek, na który na siebie nałożyliśmy.
Mhm.
Więc tam jest dużo warstw w ogóle w tym spektaklu.
Mhm.
No i w tym zagmatwaniu każdy już odnalazł po prostu swoje, swoje jestestwo.
Mhm. No, powiedziałaś, czym są dla ciebie siostry. Ale pytanie, czym są roboty gadające głowy?
Mhm, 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 mhm.
Jakie jest ich przeznaczenie w spektaklu?
No teraz dystansując się też do procesu, faktycznie widzę jaśniej. Czuję, że nadal gadające głowy są świadkami, tylko świadkami, którzy po prostu podejmują decyzje w swoim życiu.
Mhm.
Wydaje mi się, że siostry jako te istoty, które no, są też w takim zaopiekowaniu, jakby oferują zaopiekowanie, a jednocześnie będąc postacią kota, yy, trzeba się nimi opiekować, więc tam ta decyzyjność jest trochę mniejsza. Ale tutaj po prostu przez to, że dotyka się tej codzienności w samej rozmowie, czyli należy przypuszczać, że, że te wszystkie, ta cała wiedza jest jakby przeżyta, w związku z tym no jest to to świadkowanie odśrodkowe i pytanie tylko, czy, czy te gadające głowy faktycznie jakby w tym pędzie, szczególnie w drugiej scenie, w tym drugim akcie, dla mnie to jest ciekawe, że tam się przelatuje to życie, nie?
Mhm.
Że po prostu, że jest się w jakimś takim pędzie i to ciało jest jakieś takie umęczone w tej codzienności.
Mhm.
W związku z tym można też powiedzieć, że gadające głowy niejako są ofiarami systemu, codzienności.
Mhm.
Bo pytanie, czym jest stabilizacja, nie? Czyli jakby przypuszczalnie, że otwieram oczy, robię wdech, wydech, mówię sobie jestem, mam, jestem szczęśliwy, szczęśliwa.
Mhm.
Czy to jest moja mała stabilizacja?
Mhm.
Od czego zależy ta mała stabilizacja? I tutaj jakby e, te gadające głowy przez to, że one są takie zabiegane. Jest tam jakiś egzystencjalizm, ale w tej codzienności on jakoś tak wybrzmiewa dosyć dziwnie, no bo e, tam dochodzi do tego, że czy mama faktycznie ma teściowa przyjechać na całe życie, że to są takie błahe sprawy, ale tak bardzo istotne. Czy ja będę miała swoją wolność, swoją przestrzeń do tego, żeby podejmować właściwie decyzje.
Mhm.
I tam właśnie ta codzienność nam pokazuje, jak bardzo jesteśmy zniewoleni po prostu w swoich życiach. My nie jesteśmy niezależnymi istotami.
Mhm.
My zależymy po prostu od wszystkiego i od wszystkich.
Wiesz, ja się tak zastanawiam nad tą stabilizacją, nie? Bo teraz tak jak powiedziałeś, to sobie zacząłem myśleć o tym, że kiedy człowiek czuje się stabilnie, kiedy wie, co go czeka jutrzejszego dnia, nie?
Mhm.
Czy że na przykład mm, wie, że ma co do garnka włożyć, wie, że ma gdzie iść do pracy, e, wie, że nie wiem, w najbliższym czasie czekają go jakieś y, urlopy, wakacje albo coś takiego, ale w kontekście tych naszych robotów ja sobie pomyślałem o tym założeniu, też rozmawialiśmy kiedyś o tym, o zaprogramowaniu i o pewnej funkcji, którą ten robot, robot ma pełnić niejako, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Czyli nie ma określonej dowolności.
Mhm.
On już jest skonstruowany pod jakiś jednak e, konkretny profil. I, I to jest też ciekawe, że gdybyśmy my się też rodzili z takim, my troszkę sobie tak dodajemy, że urodziłem się po to, żeby być tym i tamtym, bo życie mnie tak popchnęło, nie?
Mhm.
Ale z drugiej strony można pomyśleć, że to jest po prostu efekt decyzji, determinacji.
Mhm.
Natomiast gdyby faktycznie było tak, że musimy wykonywać bezdyskusyjnie daną funkcję w swoim życiu, E, to ciekawe, jak, jak, jakbyśmy...
Mhm. No są teorie, że rodzimy się już z jakimś programem, nie? I przez to, że mamy jakichś rodziców bardzo określonych, a rodzice mają swoich rodziców i o tym dziedziczeniu traum czy tych trudnych spraw jakby też w jakimś konkretnym środowisku wzrastamy.
Mhm.
Bo pytanie, gdybym urodził się, urodziła z inną mamą, z innym tatą, jakie by były moje potencjały. Więc to są bardzo, bardzo ciekawe tematy i czuję, że, że to, że jakby nacechowaliśmy się bardzo robotycznie, czy nazywaliśmy siebie jakąś funkcją, to wydaje mi się, że do naszego człowieczeństwa też jest właśnie pytanie, czy, czy my realizujemy czyjś program, czy własny, czy na ile jesteśmy świadomi.
Mm.
To, tak, tak.
Świadomi, nie? Świad- świadomość jest tutaj kluczem. Ale tak samo też myślę o tej mamie, że to też jest jakiś paradoks, że em, dwa modele robotów e, pytają o mamę, której tak na dobrą sprawę nie ma.
Mhm. Mhm. Tak, nie ma jej.
Mm, I nigdy nie, nie było i nie będzie, ale to jest znowu e, wyciągnięte jakby z takiego typowego ludzkiego <laughs> życia, takie podpatrzone, takie trochę zachowujmy się jak ludzie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
E, To też jest takie ujmujące, jak te roboty chcą em, kopiować ten ludzki świat, jak chcą wcielać, e, wcielać go do swojego życia, takiego z jednej strony pozornego, a z drugiej strony życia, które staje się trochę nowym, powyginanym konstruktem.
Mhm. Mhm. Ja na przykład widzę, bo pamiętam, jak przyszłam z tym zadaniem, że właśnie tworzymy ten świat robotów, to teraz z perspektywy już jakby po procesie widzę, jak bardzo zrobiliśmy spektakl o człowieku. Być może jakby wyostrzone mechanizmy, no bo jak w sposób nienaturalny się poruszacie w drugiej części, kiedy tam monologujecie między sobą, że jakby z tyłu głowy w procesie jest robot, ale tak naprawdę widzimy człowieka uwikłanego po prostu między szafką kuchenną, a po prostu łazienką, między szczoteczką do zębów, a po prostu swoim praniem, może jakąś zostawioną pracą, a jeszcze matką, która ma przyje-, przyjechać i jeszcze niezałatwioną jakąś sprawą w relacji. Nie? I to jakby tworzy jakieś takie rozwibrowanie, które staje się też jakieś robotyczne, czyli to, co zresztą rozmawialiśmy, że faktycznie zaczyn był inny, ale efekt tego procesu jakby pokazuje nam, że też jakby inne odbicie po prostu w lustrze, nie?
O.
Że, że to jest tak naprawdę bardzo mocna historia o człowieczeństwie.
Mhm. No tak, bo sami piszemy sobie te faktycznie programy, nie?
Tak, tak.
Praca, szkoła, rodzina, a pytanie, ile mamy czasu na to, żeby być ludzcy.
Mhm.
<laughs> Na ile możemy z tego skorzystać, tak na dobrą sprawę.
To ja też mam do Ciebie pytanie. Jak czujesz swoją postać, jaką drogę przeszła i, i czy jakieś nowe, takie dla Ciebie ważne sensy się stworzyły?
Znaczy ja na pewno zrozumiałem, jak e, należy pracować nad tego rodzaju postacią, bo uważam, że ona zaczęła pracować w momencie, kiedy zaczęliśmy dużo grać, w sensie powtarzać.
Mhm. Aha.
Wtedy czułem, że mm, jakby ja sobie założyłem, że próby nie są jakby próbami, żeby powtarzać rzeczy, ale próby są po to, żeby zbierać informacje.
Mhm. Mhm.
I żeby tworzyć sobie gesty, może wynajdywać fragmenty, które są ważniejsze, ale jakby robić to z perspektywy nie mojej intuicji aktorskiej, ludzkiej, tylko starać się to traktować jako po prostu informację, która wpływa i która może mnie zaciekawić jako, jako tę maszynę robota.
To ciekawe. Mhm. Mhm. Mhm.
Że też trzeba było sobie pozwolić na, e, wspomnieć o tym geście kożuszek, bo też zrozumiałem, że robot niekoniecznie musi wiedzieć, co to jest kożuszek w kakao.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, jakby, czy tam w mleku, tak?
Aha, tak, tak, tak.
Że jakby rozumie kożuszek jako ubranie, więc <laughs> jakby rozumie to jako coś, co należy zdjąć.
Mhm.
Rozumie to dosłownie.
Tak.
I on tego nie wartościuje, on jakby nie, nie poddaje te, te, tego ocenie, tylko jakby przychodzi mu to do głowy.
Mhm.
I, I myślę, że to dużo dało i to mi zaczęło budować najbardziej postać, bo też zrozumiałem, że tutaj za dużo nie ma takiej pracy intelektualnej.
Mhm.
To jest bardziej osadzenie się w tych sytuacjach i próby też były, próby dla mnie nie były graniem jakby ciągle tego samego, tylko próby to było jakby znowu wrzucenie się w system.
Mhm.
To trochę jak odpalić grę od nowa, nie?
Mhm.
Że niby to znasz, ale ciągle może się wydarzyć coś innego w niej, albo możesz inaczej w niej e, zaistnieć. I oczywiście te systemy, te zdarzenia układają się ciągle tak samo, bo tak się gdzieś umawialiśmy i do czegoś zmierzamy.
Mhm.
Ale, ale to poczucie wydaje mi się, że zmienia ten rodzaj nieoczywistości.
Mhm. Mhm.
Że nie chciałbym na przykład zauczać się każdego gestu, tylko chciałbym czerpać z tego, co słyszę od kolegów, żeby filtrować to ciągle przez ten system poznawczy, który jest tu i teraz.
Mhm. Czyli jeszcze faktycznie musiałeś nauczyć się w swojej gonitwie tekstów też i postaciowania, słuchać i słyszeć faktycznie e, swoich postaci, też partnerów, nie? Na, na scenie, bo to karmi też jakby twoje akcje i reakcje w ciele.
Mhm. No i oczywiście też jest takie coś, że mm, tu wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze być może czeka nas trochę praca albo, albo i nie, ale e, też zrozumiałem, że nasze teksty są po prostu rytmem i są muzyką.
Mhm. Mhm.
Nie słyszę ich jako intencji, komunikatów, próśb, tylko ja to słyszę jako melodię, jako, jako rytm.
Tak. Mhm. Tak, jako soundy, nie? No. Ciekawe jest to, że jeszcze raz powtórzę, u Różewicza jest kobieta, mężczyzna, mężczyzna drugi, mężczyzna trzeci, ale właśnie ta funkcja człowieka yy, i zaczęło się właściwie od mężczyzny szafy, czyli roli Daniela. Później zadałam pytanie, jak czujesz swojego mężczyznę, no i pojawił się mężczyzna parawan. Julii rola to jest kobieta rosół yy, i Sabinki yy, kobieta człowiek. No i donosiciel, donosiciel, rola Dawida z tych głów gadających. I wszystko jest w tej strukturze kobiety i mężczyzny. No i troistość jednej właściwie postaci, czyli siostry miłosierdzia kota, która jest podzielona na pierwsza siostra, pierwsza miłosierdzia i pierwsza kota.
Więc gdzieś ta zabawa z tymi postaciami mnie fascynowała, bo, bo to jest faktycznie w tym tekście bardzo wybrzmiewała ta funkcjonalność też mebli, że to stanowiło pewnie w latach sześćdziesiątych właśnie ta walka o ten mój kawałek ziemi, o ten mój kawałek stołu, mój kawałek krzesła. Pytanie, czym to jest teraz, nie? Ale wydaje mi się, że to jakby nieruchomości i jakby to tworzenie tego swojego własnego świata jest bardzo ważne, bo jakby buduje nam to poczucie bezpieczeństwa, czyli tej właśnie pozornej stabilizacji, która jest nam odbierana przez właśnie wojny, inne tragedie i po prostu poprzez, poprzez władzę, poprzez zarządzanie właśnie państwem, no to po prostu czujemy, że na pewne rzeczy nie mamy wpływu.
Hmm.
W związku z tym gdzieś ta stabilizacja nawet stworzona w tej codzienności, ona nam się rozmywa poprzez te decyzje po prostu innych człowieków, można powiedzieć, tak, innych ludzi.
Mhm.
I to jest ciekawe. Bardzo dojmująca jest dla mnie Twoja postać przyklejenia człowieka do, do podłogi. Tam masz chyba trwasz pięć albo i dziesięć minut.
Mhm.
I to jest tak mocno dla mnie scena, w sensie takim, że człowiek może, człowiek, robot, istota może stać się w jakiś sposób bezużyteczna, przyklejona do jakby jednej, jednej przestrzeni i jakaś taka walcząca o zauważenie, o to, że okej, może się nie mogę ruszać, ale jestem jeszcze. I jakoś taka jest bardzo mocna dla mnie jakby ten moment, no.
No ja, ja też ją poczułem, że bardzo też ją się ciekawie gra.
Mm.
Trochę się bałem jej, że właśnie, że to będzie taki rodzaj e, dłużyzny, która, która jakby nie jest ciekawa, nie jest rozwojowa, ale jak, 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 jak gdzieś wszedłem w to, to też myślę, że to jest ciekawe zadanie, nawet też cielesne po prostu.
Mm. Tak, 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 tak. No i tym sposobem możemy zmienić przestrzeń.